Cześć, ja jestem Vvalldi i teraz przedstawię Ci pewną modyfikację. Modyfikacja nazywa się Iron Chest Mod, czyli po prostu jest to modyfikacja, która zmienia nam wygląd i właściwości naszych skrzynek. A więc na samym początku. Pierwsza skrzynka jest to skrzynka żelazna. Jak ją się tworzy? Macie pokazane skrzynka w środku, dookoła sztabki żelaza i tak powstaje właśnie ta żelazna skrzynka. Czym ona się charakteryzuje? Już Wam tłumaczę. Zajmuje oczywiście jedną kratkę. Nie musi być na przykład, nie zajmuje więcej niż jednej kratki, a dzięki właśnie tej modyfikacji daje nam tutaj znaczne pole, jak widzicie. Tu jakaś nam się ziemia trafiła, ale okej, to nam się wszystko przyda. Łącznie daje nam to 81 kratek miejsca. Także to jest powierzchnia trzech, ta cała powierzchnia to jest powierzchnia trzech dużych skrzynek, trzech takich skrzyneczek. Teraz przejdźmy dalej. To jest złota skrzynka. Kolejna skrzynka to jest złota skrzynka. Złotą skrzynkę tworzy się dosyć podobnie jak tą skrzynkę srebrną, jak tą skrzynkę żelazną. Tak samo w środku, dookoła sztabki złota powstaje złota skrzynka. Złota skrzynka ma jeszcze więcej miejsca, ma jakby powierzchnię czterech skrzynek, to jest dokładnie 108 kratek miejsca, w którym możemy w ogóle upchać te wszystkie nasze przedmioty. Także to jest tam o 27 kratek więcej, jakbyście chcieli dokładnie wiedzieć. Widzieliście, jak już się tworzy. Kolejna ze skrzynek to jest diamentowa skrzynka. Diamentową skrzynkę, jak widzicie, tworzy się ze złotej skrzynki, czyli musimy mieć po prostu pierw złotą skrzynkę. Dajemy po bokach tutaj diamenty i do góry i na dole dajemy szkło. I tak powstaje właśnie ta diamentowa skrzynka. Diamentowa skrzynka, jakbyście chcieli tutaj policzyć sobie te wszystkie krateczki, dokładnie wychodzi 135 miejsc. To jest naprawdę chyba tam 5, powiedzmy, 5 zwykłych skrzynek, a zajmuje tylko właśnie powierzchnię jednej. Także to jest naprawdę i bardzo fajnie, oprócz tego, że bardzo fajnie wyglądają, to naprawdę dają nam właśnie tą możliwość wsadzania w nie naprawdę wielu, wielu rzeczy przy jednej kratce, którą po prostu zajmują. I teraz taką skrzynkę diamentową możemy sobie jeszcze jakby rozbudować na dwie różne skrzynki. Jak widzicie, tutaj po lewej stronie to jest skrzynka obsydianowa, po prawej to jest, żebym się nie pomylił, kryształowa. Ale najpierw przejdźmy do tej obsydianowej. Obsydianowej tworzy się bardzo prosto. W środek musimy wstawić tą diamentową skrzynkę i po prostu obsadzić ją obsydianem. Tak powstaje właśnie ta obsydianowa skrzynka. Jakie ma właściwości? Wielkość ma oczywiście tą samą, co skrzynka właśnie diamentowa, tylko ma taki plus, że żaden w ogóle TNT i tak dalej nie może zniszczyć. Także w te skrzynki możemy sobie cenne przedmioty wkładać i one nam tutaj po prostu Będzie wszystko potem w porządku. Teraz przejdźmy dalej do następnej skrzynki, czyli ta skrzynka kryształowa. Tak samo wsadzamy w środek diamentową skrzynkę i obgradzamy ją po prostu szkłem. I teraz zapytacie, jakie właściwości ma ta skrzynka? Już Wam pokazuję. Oczywiście powierzchnia jest taka sama jak ta diamentowa, ale teraz zobaczcie. Wszystko, co sobie wrzucimy, widzimy po prostu przez wszystkie ścianki, także to jest naprawdę bardzo fajny efekt. No i tylko tym się różni. Wielkości jest ta sama, oczywiście tak możemy sobie zmodyfikować albo na jedną, albo na drugą tą diamentową skrzynkę. Ale teraz jest jeszcze jedna sprawa. Możemy sobie teraz zwykłą skrzynkę udoskonalić jakby. Możemy tworzyć sobie jeszcze ulepszenia. Tutaj mamy, widzicie, ulepszenie drewnianej skrzynki na żelazną. Tworzymy tak, jak właśnie widać. I teraz weźmy sobie to ulepszenie i zwykłą drewnianą skrzynkę zamieniamy jednym kliknięciem na właśnie na tą srebrną. Teraz przejdźmy sobie dalej. Mamy tutaj ulepszenie żelaznej skrzynki na złotą. Czyli po prostu tworzenie jest, jeżeli tak bardzo się przyjrzymy dokładnie, to jest bardzo proste. Czyli jeżeli mamy żelazną skrzynkę, czyli po prostu sztabkę żelaza i chcemy ją przerobić po prostu na złotą, obgradzamy ją złotem. Weźmy sobie teraz to ulepszenie. Jak widzicie, klikamy, mamy już złotą skrzynkę, jeszcze więcej miejsca. Teraz następnie możemy tworzyć oczywiście tą skrzynkę złotą na diamentową. Skrzynka złota, czyli w środek i tak samo jak tworzy się zwykłą diamentową skrzynkę. Zamiast tutaj tej skrzynki jest po prostu, musimy sobie wyobrazić, że to jest skrzynka złota, tak? Wiecie pewnie, o co chodzi. Teraz weźmiemy sobie to ulepszenie. Jak widzicie, możemy kliknąć sobie, zmieniamy sobie szybciutko na skrzynkę diamentową. No i teraz ostatnie dwa ulepszenia. Jak widzicie, skrzynka diamentowa to jest ulepszenie diamentowej na obsydian. Tak ją tworzymy. Weźmy sobie to ulepszenie. Ok, mamy także skrzynkę obsydianową. I ostatnie, odwrotność, czyli w środek obsydian, naokoło szkło. I mamy tutaj właśnie ulepszenie skrzynki na tą skrzynkę kryształową. I także to by było na tyle. Mam nadzieję, że przedstawiłem Wam dosyć dokładnie tą modyfikację. Moim zdaniem jest ona naprawdę bardzo fajna, może Wam się sprawdzić w wielu różnych grach. Zajmuje bardzo mało miejsca, a jak widzicie, są bardzo różne właściwości. Do tego bardzo podoba mi się ta kryształowa skrzynka, która po prostu prześwituje. Mam nadzieję, że spodobał się filmik. Jeżeli tak, po prostu klikajcie kciuki w górę, piszcie komentarze. A jeżeli chcecie oglądać więcej moich filmików, po prostu subskrybujcie kanał. To by było na tyle. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!